Hej, to Merbik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, zagram sobie w Uncharted trzy. Jest to ogólnie pierwszy odcinek e, z tej oto części gry. Także co, lecimy dalej.
Wszyscy ludzie marzą, ale nie w ten sam sposób. Ci, którzy marzą nocą w zakurzonych zakamarkach umysłu, budzą się za dnia, by odkryć marność tych snów. Lecz marzyciele dnia są niebezpieczni, gdyż mogą śnić z otwartymi oczami, by ten sen ziścić. To moje dzieło.
Ręce do góry.
Dobrze się bawisz, Cutter?
No, boki zrywam.
Ciepłe powitanie.
Są czyści.
Najmocniej przepraszam. Ostrożności nigdy za wiele.
Pan Talbot, jak rozumiem.
Panie Sullivan i panie Drake.
Zgadza się.
Masz go?
Najpierw zobaczmy pieniądze.
Cutter. Oto one. Proszę pokazać. Muszę potwierdzić autentyczność.
Oczywiście.
Srebro, szesnasty wiek, styl elżbietański. Wyryte motto Sir Francisa Drake'a. Cóż, wygląda na oryginalny.
Oczywiście, że tak.
Proszę powiedzieć, jak go panowie zdobyli?
Czy to ważne?
<laughs> Mój klient będzie zadowolony.
Hej, momencik.
Soli to fałszywki.
Zapewniam pana, panie Drake.
O, masz rację. Te fałszywki jeszcze śmierdzą tuszem. Co ty u licha kombinujesz?
Może to was trzeba o to zapytać.
Jaja sobie robisz? Oferta nieaktualna.
A ty powiedz swojemu klientowi, że skrewiłeś. Chodź, Nate, zwijamy się.
Przeceniacie panowie swoje możliwości. Proszę dać mi pierścień, zabrać walizkę i wyjść jak dżentelmeni. Póki jeszcze możecie.
Rób, co pan mówi, synku.
Jesteś złodziejem.
No proszę, i kto to mówi?
Dobra, także ogólnie się bijemy. Dobra, kwadrat.
Na co cię stać?
Tak jak chyba w poprzednich częściach.
On jest mój!
Trójkąt, żeby się schylić, dobra. Żeby zrobić unik właściwie. Trójkąt. Dobra. Oj. Dobra, lejemy go.
Się ze mną, chodź tu!
Dobra. Tylko w sumie nie wiem, o co chodzi, w sensie... E, ten, e, nie wiem, o co chodzi, w sensie... Nie było, w sensie, mi się wydaje, że nie było mowy o żadnym pierścieniu, ani nic takiego, bez żadnej takiej jakby kontynuacji czy coś.
Dalej, nie śpimy!
Tak mi się wydaje, nie wiem.
Dobra, wystarczy, stary.
Dobra. Tego biję. Kurde. Dobra. Ten pokonany i teraz ten. Dobra. Au. To musiało boleć. Dobra. Teraz my go bierzemy. Trójkąt i kwadrat.
Dobra, zbierajmy się stąd.
Tylko gdzie? Aha.
Cześć, wielkoludzie.
Mam go!
Szybko, walnij mu!
Y, mam coś klikać, czy nie teraz? Nie, chyba nie.
Ej, wylałeś mi drinka!
E, bo będziesz, e, aby żyć kierując...
Dobra, chłopaki, wystarczy.
Ej, spoko to jest. Dobra, zrobimy teraz tako. Tak się da? Ale co my mu robimy tym?
Nie ma mowy.
W sensie, my nic nie robimy mu. W sensie... Dobra, nieważne. Bijemy się po prostu, bo...
Dobra. Tak, tak, kurde. Bo mi... Za dużo ich tutaj, no. No. E, aby co? Dobra, tak się da? Ej. E, e, halo, bo pomocy, bo nie rozumiem trochę. O, dobra. Tego przez okno to Hali chyba wbił.
Impreza zamknięta, ale czy można dołączyć?
Zapraszam.
Dobra. Y, kółko, kółko.
Zdjąć ich!
Dobra.
To wszystko, co potrafisz?
Tego chcę przez okno.
Co ty sobie wyobrażasz?
Przez okno go chcę, ale dobra, nieważne. Chwila, bo ja zginę zaraz, no. Kółko, dobra.
Ach, stary.
O.
Co za rozum.
Co za rozruba, ale... E, co? Gdzie? O.
No, dzięki.
Załatwione.
Ała.
Ach. O stary, okropność. Chodź! Nie, nie. Daj mi tylko chwilę. Zaraz zatańczymy.
Daj mi tylko chwilę, nie? Najlepiej. Oj. To teraz to jest problem, bo... Go tak trochę nic nie rusza, nie? Mam nadzieję, że to cicho nie mówię, może tak będę mówił teraz głośniej, może tak bardziej, wiecie, energicznie czy coś. Dobra, e, trójkąt to tak i w taki sposób i bardziej go jeszcze. I dobra, umrzyj już, już nie żyj. Chociaż chwilę, ja go tu chyba nie zabijam, nie wiem, tak mi się... Nie wydaje mi się, żebym go jakokol- jakkolwiek zabijał. Dobra, i co teraz? W sensie... To, tak. Au. Ciekawe, czy mu jakiś ząb wypadł.
Wszystko w porządku? Nic ci nie jest?
Tylko duma ucierpiała. Przyda im się przepychaczka.
Dobra, już idziemy, czy coś? E...
Chodź. Idziemy, Nate.
Dobra, idziemy.
Tędy. Wyjdziemy od tyłu.
Tędy idziemy. No, przecież idę.
Zatrzymać ich! Mam tego starucha!
Dobra, bijemy go, bijemy. Au. Dobra, nie wiem co zrobiłem, nie wiem po co zrobiłem, co, po co i w ogóle.
Idziemy, młody?
Ta.
Idziemy.
A to go, dobra. Dobra, to idziemy. Idziemy dalej, ja nie wiem, czy mam to coś wycinać, czy nie. Chyba nie, no bo to jest taki początek, no to nie będę nic wycinał.
Ups. O cholera.
No chodź tutaj.
Trochę chyba pięść przez niego przenikła w ogóle, jak go uderzy.
Mocny tylko w gębie, cwaniak.
Ale nie wiem.
Ej, ej, wystarczy. Prawda, dziadku? Nie? Leżeć.
Witaj, Wiktorze.
Kate.
Widzę, że zamieszkałeś w rynsztoku ze swoim podopiecznym. Masz bardzo dziwne upodobania jak na swój wiek.
Wiedziałem, że to twoja sprawka. Oj, uważaj, bo się rozpuścisz.
Pyskaty z ciebie gówniarz. Nie znasz strachu. Bardzo ciekawe, czego naprawdę się boisz. Ani kul, ani krwi, ani połamanych kości. Nie. Ciebie to podnieca. Prawda? Oszukasz śmierć. Czy nie?
Nie.
Spokojnie, Sullivan. Nie zrobię pańskiemu koledze krzywdy. Chcę tylko odzyskać swoją własność.
Oddawaj to.
Cutter!
Boże drogi, nie.
Zamknij się.
Ty głupcze!
Nie ma za co, wasza wysokość.
Pani Marlowe, proszę wsiadać do samochodu.
No nie, chyba nie żałujecie tych dupków. Co?
My już idziemy, czy coś?
Dobra.
Dobra. Jedziemy.
A w ogóle dajcie znać, czy mam ten napisy włączyć, czy wyłączyć, bo nie wiem.
Hmm.
Dobra, gdzie my? Aha. Yy, dobra. No. No halo. Aha, w tą stronę, no tak. Co my tu szukamy, bo nie wiem. No to już dalej chyba nie. No i co to ma być? Pewnie coś będzie na końcu sali, mogę się założyć.
Hmm.
Dobra, to nie.
O, nie, to też nie.
To nie, dobra, to co to jest?
Hmm.
To też nie, nie wiem, czy my w ogóle szukam. Aha, ja chyba wiem. Tak mi się, mi się wydaje, że tego pierścienia szukam. Tak mi się wydaje, no nie wiem. Nie pamiętam kompletnie. Tutaj? No.
Ha.
Nie, no nie, też nie.
Hmm.
Na górę pewnie. sto procent na górę, bo tutaj...
Może na górze.
No dobra, ale idź szybciej trochę, bo nie ma czasu.
Hmm, hmm, hmm.
Może dziennik. No i po co mi to? Nie kumam. Nie wiem, dobra, idziemy czy coś. To pewnie też nie.
Hmm, nie, to też nie.
Dzwoni kompas jakiś, no nie.
Musi być w jednej z gablot.
No ale...
El museo cierra en quince minutos.
Chwila, tu jest.
O, to to.
Ech, niech to.
On to chyba dla nas stworzył, nie wiem.
¡Ah! Te agarré, ratita callejera.
¡Suéltame!
Clase de gente no es bienvenida aquí.
Czemu on go... W sensie on nic nie zrobił, nie? Tak mi się wydaje, że on nic nie zrobił, jakby on go wywalił z muzeum? To chyba jest muzeum, nie wiem.
Quédate afuera.
No cokolwiek to jest, tak? To on go z tego czegoś wywalił i...
¡Pendejo! O, tam jest.
Nie wiem. Dobra, biegnij. Jak się biegło w tej grze? Ej, bo nie pamiętam. Miałem kilka dni przerwy od tej gry i... A nie, to chyba się nie biegło, po prostu on sam biegł. Bo tak, ani tym, ani tym, ani tym.
Muszę go dogonić.
To biegnij szybciej. Ale nie pamiętam... Ej, gdzie on poszedł? Tam nie.
Nie idę tam.
Aha, to jednak tam. Aha, myślałem, że to jest ślepy zaułek taki. Dobra, no nie wiem, idziemy, ale...
O, tam jest.
E... Ale przecież... Ja nie wiem po co, w sensie... Aha, bo to on jest.
O, to może się poczęstuję. Ugh.
Najlepiej.
Vete de aquí, limosnero.
Ha, ta, i tak by zgniły.
Dobra, ale gdzie on poszedł, bo ja nie wiem.
I gdzie polazł?
Dobra, chyba tam. No. A to on chyba. Tak, to on? Albo... Nie wiem, no idziemy. Nie wiem, czy mam to wycinać, czy... Chociaż pewnie będę to wycinał, nie? Dobra, no idziemy dalej, ale... Czyli w tego nie otworzymy pewnie. A.
Co on wyprawia?
Gdzie on jest? Dobra, idziemy. Wszedł tutaj, ale...
Niech to. Zamknięte. Hmm, muszę znaleźć inną drogę na górę. Chyba idzie na górę.
Czyli on jest taki od dziecka był taki, wiecie. Taki skoczny czy coś. No wiecie, taki parkurowiec. A nie, tam po prostu, bo tak kamera ten była. Jest w taki sposób, że nie myślałem, że wiecie.
No skacz, dobra, i teraz tutaj jest sto procent.
Co on tam robi? Muszę się przyjrzeć.
Nie chcę cię poganiać, ale możesz się ruszyć? Jaka Tylko że czeka na mnie moja pani. Wiesz, jak jest.
Dobra. Ty nie spadaj, ej.
Aquí lo tiene.
Aha.
Proszę, bilet.
Co to było?
Gracias.
Próbuję mówić, spróbuję mówić ogólnie trochę głośniej.
Adios, amigo.
Okej. Muszę zwinąć ten portfel. Cholera. Nie mogę tędy iść.
To którędy w takim razie? Tędy na pewno. Oj. Czy to spadło, czy nie? Nie. Dobra, nie, a co ja robię? To jest, o, znajdźka. Dobra, ale w takim razie gdzie w tym momencie? Tutaj. Tak. I tak, dobra, i teraz gdzie?
Przechodzi przez budynek. Chyba zobaczę go z dachu.
Aha. Tu można było się wspiąć. Mniejsza. Dobra. O. E, teraz gdzie? Tutaj sto procent. Że tam mam iść, czy jak?
Nie mogę go zgubić.
Nie mogę go zgubić, ale też nie mogę iść tak, żeby mnie zauważył, nie?
Niech to. Nie chcę tam iść.
No, no ok, to idziemy. Nie łap się, bo jakiś będzie, wiecie. Wiesz.
Muszę jakoś buchnąć ten portfel.
Ja nie wiem, czy ogólnie będziecie go dobrze słychać, czy mnie będziecie dobrze słyszeć, bo nie wiem. E, tędy? Ej, no bo nie wiem, gdzie teraz jest. Czy on w, w ogóle... Czy on cały czas chodzi w tym samym? W sensie poza tym garniturem to tak... To on chodziła w tym samym, w sensie w tej samej koszulce. Ona się magicznie zwiększa.
Okej. Trzyma go w kieszeni. Mam jedną szansę.
Chyba mamy trochę wolnego czasu.
Mam pomysł. Tu em, niedaleko jest fajna knajpka.
Okej.
Ale portfel by mu oddał, czy coś. W sensie klucz by wziął.
Cholera! Suéltame, viejo!
Spróbujmy jeszcze raz.
Puszczaj mnie!
A, tak sądziłem. Tylko nie próbuj uciekać. Daleko masz do domu, synku.
<laughs> Nie mów tak do mnie.
Rodzice na pewno się martwią.
<laughs> Nie. Nie sądzę.
Dobra, nie pytam. To była niezła akcja. Masz smykałkę.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz, dziadku.
Hej, nie mów tak do mnie. Tylko brakuje ci techniki. Dokładnie widać, co robisz.
Odbiło ci.
Tak? Śledzisz mnie po całym mieście. Pewnie myślałeś, że łatwo mnie obrobisz. Ale kiepsko wybrałeś, mój chłopcze. E, e.
Co?
Mój portfel. Dobra. W takim razie wezwiemy policję.
Proszę bardzo. Tylko pewnie spytają, czemu turysta w średnim wieku łazi po zaułkach za dziećmi. Hm?
<laughs> Niezłe z ciebie ziółko, naprawdę.
Po prostu umiem o siebie zadbać. A poza tym sądzę, że przepadasz za glinami tak samo jak ja. Hm?
Racja. Młody. Portfel.
<laughs> Próbowałem.
No jasne.
Dokładnie widać, co robię, tak? Dobra.
Dobra, także to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i do następnego.